Dzień dobry, Adam Janczewski, a naszym gościem jest rektor Uniwersytetu w Białymstoku, profesor Robert Ciborowski. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry Państwu.
Uniwersytet w Białymstoku inauguruje rok akademicki, inauguruje go wykładem pod tytułem Dylematy postępu, który wygłosi profesor Krzysztof Zanussi. To jakie dylematy postępu ma Uniwersytet w Białymstoku?
Przede wszystkim myślimy o uniwersytecie w kontekście nauki, dydaktyki, no bo po to jesteśmy, żeby studentów uczyć, ale również patrzymy na to w kontekście pewnej takiej roli kulturotwórczej. Uniwersytet to istotna część nie tylko miasta, ale i regionu. A zatem to, co się dzieje na uniwersytecie, ma ogromne znaczenie nie tylko z punktu widzenia studentów czy pracowników, ale również całego otoczenia, w którym uniwersytet się znajduje. A zatem ten postęp to przede wszystkim poprawa warunków, przede wszystkim stwarzanie większych możliwości do tego, żeby osiągać sukcesy naukowe, lepiej prowadzić dydaktykę, ale żeby jeszcze lepiej wpisywać się w to otoczenie miasta czy regionu. I to są chyba te dylematy, jak to wszystko razem połączyć. I swoją postawą, i swoją działalnością artystyczną profesor wpisuje się w te odwieczne pytania dotyczące istoty uczelni, roli, a przede wszystkim celów, do jakich dążymy.
Jeden z nich wymienił pan poprawę warunków. Widzimy ją na kampusie, oczywiście przy ulicy Ciołkowskiego, a co z budynkami przy placu NZS?
To już mój poprzednik, pan profesor Etel, zawsze mówił, że celem uniwersytetu jest zagospodarowanie kampusu. Tam jest nasze miejsce i wszystko, co mamy porozrzucane, mówiąc tak kolokwialnie po mieście, powinniśmy się tego pozbywać i przenosić jak najwięcej rzeczy do kampusu.
To co z domem partii?
No właśnie, jeśli chodzi o Dom Partii i Wydział Ekonomii na ulicy Warszawskiej, to są te dwa najbardziej kluczowe przypadki. Na to mamy pieniądze. Zarówno budowa Wydziału Humanistyki szeroko rozumianej, która dzisiaj zajmuje pomieszczenia w dawnym Domu Partii, jak i Wydział Ekonomii i Wydział Zarządzania. Też na to mamy środki, żeby przenieść do kampusu, a więc tych budynków będziemy się pozbywać. Jeśli chodzi o Dom Partii i leżący budynek po drugiej stronie, czyli neofilologii, bo to są dwa budynki. Mamy w tej chwili kontrahenta, uzgadniamy szczegóły. Myślę, że w ciągu paru tygodni będzie to już można ogłosić publicznie, że pozbyliśmy się tych budynków. Oczywiście pod warunkiem, że wyprowadzimy się w momencie, kiedy budynek humanistyki będzie gotowy w kampusie.
To jest jeden nabywca.
Tak, to jest jeden nabywca.
Dobrze płaci?
Nie narzekamy. Jest dobry moment do sprzedaży nieruchomości, bo zawsze jak jest inflacja troszeczkę wyższa, to ktoś, kto ma pieniądze, ucieka gdzieś tam w rejony nieruchomości, ale co ważne, już lada moment będziemy rozpoczynali budować humanistykę w kampusie, dlatego że projekt jest gotowy, dopinamy szczegóły. Myślę, że dosłownie w ciągu paru miesięcy ta inwestycja się zacznie, a więc w przeciągu 3-3,5 roku powinna się skończyć. Jeśli chodzi o ekonomię, no jest to takie 6 miesięcy później, bo te pieniądze dostaliśmy 3-4 miesiące temu, no i musimy przygotować projekt i też w kampusie znajdzie się miejsce dla Wydziału Ekonomii, Wydziału Zarządzania, a więc będziemy powoli ten kampus zabudowywać. No mamy tam dużo przestrzeni, zresztą mamy szereg innych pomysłów. Na dobrą sprawę w mieście zostanie tylko Wydział Prawa na Mickiewicza Tam warunki są dobre, ale ja myślę, że też warto myśleć w przyszłości o tym, żeby ten wydział przenieść. Nie wiem, czy się pozbywać budynków na Mickiewicza, bo one są bardzo dobrej jakości i byłyby przydatne pewnie uniwersytetowi, ale sam wydział, wydaje mi się, że w dłuższej perspektywie też powinniśmy szukać środków na to, żeby cały kampus zamknąć tam, czyli Świerkowa plus Ciołkowskiego mamy jednolity uniwersytet.
A co ze sprzedażą budynków przy ulicy Warszawskiej?
Ja nie wiem, czy my będziemy je tak wprost sprzedawać, bo to jest budynek dosyć trudny do sprzedaży. To jest XIX-wieczny zabytek, natomiast rozmawiamy z różnymi przedsiębiorcami, instytucjami. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Z jednej strony trochę chcemy to sprzedać, nie jest to łatwe, a z drugiej strony rozmawiamy również z niektórymi instytucjami, że być może da się to trochę w inny sposób zrealizować, przeznaczenie tego budynku.
Kiedy? Więcej szczegółów?
No ja myślę, że też kwestia miesięcy. Po nowym roku to pewnie będziemy mieli już uporządkowane wszystko i będziemy mogli chwalić się tym, że uniwersytet się rozwija na kampusie.
Kolejnym wyzwaniem, o którym pan wspomniał, to sukcesy naukowe. Ostatnio był taki ranking opublikowany Times Higher Education. Podobno obok szanghajskiego rankingu to jedno z ważniejszych zestawień ocen uczelni. Są dwie uczelnie z Białegostoku, Politechnika, Uniwersytet Medyczny. Zabrakło tam Uniwersytetu w Białymstoku.
No, rankingi jak to rankingi. W jednych jesteśmy lepsi, w drugich może troszeczkę gorsi. Ja zawsze patrzę na ranking, który jest najbliższy mojemu sercu, czyli QS. Jesteśmy jedyną uczelnią z regionu, która tam się znalazła, dzięki głównie naszym naukom ścisłym, a więc no, tutaj bym dyskutował. W jednych jesteśmy, w drugich nie jesteśmy. Robimy swoje i mam nadzieję, że robimy to na takim poziomie, że będziemy mogli co jakiś czas pokazywać nasze sukcesy, bo takich mamy bardzo wiele. Proszę zobaczyć, że 6 naszych naukowców jest w 2% najlepiej cytowanych naukowców w Polsce. To są niewątpliwie osiągnięcia, o których warto mówić.
A ta cytowalność i te osiągnięcia naukowe, czy to ma jakiś wymiar praktyczny później w biznesie na rynku?
To jest różnie, bo jeśli mówimy o typowo ścisłej nauce, na przykład fizyka, chemia, to nie zawsze da się to wprost przełożyć na tą praktykę, bo to jest bardzo kosztowne. Myślę, że jeśli chodzi o region województwa podlaskiego, bardzo mało by było firm, które mogłyby wprost zainwestować tak ogromne środki. A więc tu skupiamy się na badaniach podstawowych, natomiast w wielu innych dziedzinach, dyscyplinach tak, współpracujemy i to z ogromnymi sukcesami, bo zarówno wydziały nauk społecznych, jak i niektóre wydziały humanistyczne mają swoje związki z praktyką gospodarczą.
Macie dobrą kadrę naukową, ale czy macie kogo uczyć? Bo na studiach pojawia się niż demograficzny i z tym sobie trzeba radzić. Ponad 600 miejsc na studiach pierwszego stopnia i ponad 350 na studiach drugiego stopnia. Taka była rekrutacja uzupełniająca, prawie 1000 wolnych miejsc po pierwszej rekrutacji.
Zgadza się. Stoimy przed dwoma bardzo istotnymi wyzwaniami i to nie tylko nasz uniwersytet, wszystkie uczelnie wyższe. Pierwszy, niż demograficzny, który tak najbardziej nas uderzy za jakieś 3-4 lata. Ale drugi proces, coraz mniej młodych ludzi chce studiować drugi stopień. Na niektórych, a przynajmniej dziennie, tak, idą do pracy, co nie jest dziwne, bo dziś mamy taki rynek pracy, że właściwie wchłania wszystkie Szczególnie w tych bardzo popularnych dyscyplinach.
A przynajmniej dziennie, stacjonarnie.
My o tym myślimy, staramy się modyfikować chociażby programy studiów, tworzyć nowe kierunki, ale od pewnych tendencji nie uciekniemy i myślę, że w przekroju tych paru lat trzeba będzie sobie dosyć poważne pytania stawiać, jak dalej funkcjonować, żeby i zachęcać młodych ludzi do studiowania i przedstawić im taką ofertę, która byłaby mocno kompatybilna z tym, co się dzieje w gospodarce, w świecie i w szeregu różnych procesach, z którymi mamy do czynienia. To nie jest łatwe.
Czy trzeba będzie skurczyć tę ofertę naukową, dydaktyczną?
Na pewno trzeba będzie inaczej stawiać akcenty. Dzisiaj to jest tak, że mamy 6 semestrów studiów pierwszego stopnia i 4 semestry drugiego. Być może warto pomyśleć o tym, żeby nieco wydłużyć studia pierwszego stopnia, które są ciągle popularne. Ja myślę, że tu się wiele nie zmieni. I na przykład troszeczkę okroić studia drugiego stopnia, ale przygotowywać na tych studiach przede wszystkim te osoby, które w większości chcą dalej swoją karierę naukową ciągnąć, czyli na przykład robić doktoraty, habilitacje, ale również pracować naukowo. Proszę zobaczyć, że w Europie Zachodniej prawie 80% studentów kończy edukację na pierwszym stopniu.
Jakimi kierunkami pańskim zdaniem w tym roku udało się przyciągnąć studentów?
Na pewno bardzo popularne stały się stosunki międzynarodowe, jeszcze bardziej, ale to zawsze tak się dzieje, jak mamy takie zmiany geopolityczne. Tu wojna, tutaj jakieś problemy o charakterze nierównowagi międzynarodowej. Wtedy widać, że młodzież się garnie. Nigdy nie mamy problemów z kierunkami typu prawo czy administracja, bo to zawsze jest potrzebne. Ale warto zwrócić uwagę, że mamy rosnące zainteresowanie chociażby naukami fizycznymi. Fizyka dosyć trudny kierunek, zawsze tych studentów było niewielu. Okazuje się, że od paru lat ta liczba studentów rośnie.
Jakiś kierunek jest panu szczególnie bliski i oczko w głowie na całej uczelni?
Oprócz ekonomii?
Spodziewałem się tej ekonomii.
Nie, ja oczywiście patrzę na wszystkie kierunki w ten sam sposób, bo uważam, że uniwersytet musi tworzyć jednolitość. Co więcej, w wielu wypadkach te kierunki powinny się uzupełniać. Zresztą tak jest. My razem częstokroć tworzymy i projekty naukowe, i badania naukowe, ale i kierunki, bo mamy sporo kierunków, które prowadzimy wspólnie, chociażby ekonomia z prawem, biologia z ekonomią i szereg innych dyscyplin. A więc ta interdyscyplinarność też być może jest wart kierunek zastanowienia, czy nie zgłębić tego rozwiązania. A zatem uniwersytet to jedna wielka całość, 8,5 tysiąca studentów, ponad 1300 pracowników i tworzymy taką wspólnotę, która wzajemnie się wspiera, razem funkcjonuje, ma jednoznaczne, jasne cele, żeby ten uniwersytet po prostu był lepszy i myślę, że będzie tylko lepiej.
I dzisiaj ta wspólnota świętuje. Profesor Robert Ciborowski. Panie rektorze, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.